Tak. Cześć, z tej strony ja nagrywam kolejny odcinek na moim kanale, tym razem odcinek z Epic Minigames na Robloxie. Gra, jakby ktoś nie wiedział, link do gry będzie w opisie. Close, dobra, zamknij to. A, 56 sekund trzeba czekać. Nie wiem, ile będzie konkurencji, zobaczymy, jakie będą. No. I tyle szczerze, i tyle mam do powiedzenia. O, co oni robią? A, to jest rysowanie z góry. O, co to jest? A, bo ekwipunek, bo dostałem peta nowego. Ale dobra, nie chcę. Dobra, nie oglądam. I tak 16 sekund, zaraz się skończy, zaraz wygrają i zaraz się zacznie kolejna runda, konkurencja. A jaka, to się okaże. I lecimy dalej. A to po prostu czekamy sobie. Spliff. O, tu jest spliff. Kiedyś był tam gdzieś był spliff. O, kolejna minigra, Bullet Invasion. Okej, to trzeba unikać. Czy to trzeba... Tak, to trzeba unikać. To będzie trzeba unikać. No. I to powinno być proste. Powinno. Ale jakie będzie, to się okaże. Dobra. Tu na środku mogę stać. Mogę dalej się nie ruszać. I lecą tu dwie. Tu dwie, okej. Gdzie dalej? Tu jedna. O, o! Tu w końcu muszę się ruszyć. A może najlepiej na środek pójść, żeby mieć najwięcej czasu na uniknięcie. Leci tu. Leci tu. Ktoś już żyje, ktoś już zginął. Kolejna kula, kolejna tu leci. Kolejna leci tam. Tu leci, tu, to nie zostanę. O, tu wolę w lewo się przesunąć, to leci tu, to leci tu, tu leci są te. To leci tu, to leci tu i koniec. Zaraz będzie 3, 2, 1, do widzenia, wygrałem. Dobra, leci kolejna, pierwsza konkurencja w tym odcinku została wygrana. No i rozegrana w zasadzie. Wyścig. O nie, to jest to.
Wyścig kulami. W kulach. Kulkach, kulach, kulkach. No dobra. No właśnie. I ta, 5 sekund, żeby dojść do końca. Nie no, 45 sekund, żeby dojść do końca. Stój. Ja już wolę trochę wolniej jechać, ale przynajmniej nie zginąć, a nie jechać najszybciej jak się da, żeby później zginąć i jeszcze raz od nowa lecieć. Nie, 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 lecimy, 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 lecimy w lewo. To mogę, tu mogę wywalić się, tu na spokojnie. Tu już nie, tu już nie mogę. Mogę, ale zginę, a nie chcę. Zahamować i 15 sekund. No i skończyłem. Kolejna konkurencja, łatwa konkurencja. A 250 nie chcę kupować. Co to jest? To jest coin obby. Dobra, jakiś obby, to ja lecę. Będzie to proste. Powinno być. Takie mam wrażenie, że będzie proste. No nie, spacja mnie się nie kliknęła. O, to jest to fajne. To jest łatwe, przyjemne, przyjemne. No krótkie, no po prostu i tyle, tak to mogę nazwać. Krótka konkurencja. Coś jak... Dobra, gdzie ja jestem? Jestem tu. No, spacebar. Ale ja chcę... A, bo jeszcze się nie zaczyna. Dobra, lecę góra. Chowamy się. Lecimy góra. To jest na 3 góra. O, wolę sobie uciec. A, w razie czego wolałem uciec. Dobra, walnąłem. Chcę gościa zniszczyć. O, rzecz, ginę. Chyba nie. Albo jednak nie. Ty. Wyrzucę po prostu. Żeby się mi to zniszczyło. Dobra, kolejne cyk, cyk, niszczę. No dobra, to już więcej niszczymy. A no przecież to się odbudowuje. Czemu zablokowałem się w ścianie? Zablokowałem się w ścianie, no. Trudno. Trudno. Zablokowałem się. Ale ja bym to mógł wygrać, no. Następna minigra to będzie Eagle Observation. O co tu będzie chodziło? To jest versus.
Coś nie kojarzę tej gry. Tej konkurencji. A, dobra, strzelać w taki, nie, te. Worły trzeba. A, dobra, już wiem. Kliknij spację, żeby, dobra. A, dobra, rozumiem, o co chodzi. Spację spamować. Tak. Dobra, ale są kolejne, więc spamuję spacją. Dobra, lecą ptaki. O. Już mam setkę. Wilk. A, dobra, nieważne. No i teraz wiem. Myślałem, że ja mam... Dobra, już teraz zobaczyłem. Liczyć trzeba. Nieważne, 24 były. A to ja... Ha, super! Super niezrozumienie konkurencji, ale dobra, już. Ja spam. Myślałem, że to chodzi o to, że trzeba klikać, jak są orły. A to liczenie. A, czyli zaś jakiś... A, skacz, po prostu skacz. To jest proste. A, tutaj już czasu nie ma, bo już nie zdążę. Ale to było to też. A, dobra, trzeba skakać. Nic nie robić, tylko skakać. Dobra, 5, 4, 3, 2, 1. A, to będzie tak leciało. Co? Już? Co ja? A, dobra, nieważne. Bo to jest... No bo to wystarczyło głową zahaczyć i już ci odejmowało HP. A tam zrobię, przejdę obbi i tyle. No i ciekawy jestem, ile pieniędzy dostanę w końcu, może to przejdę. Mam nadzieję, że dużo dostanę. No dużo, wystarczy mi. Za takie obbi wystarczy mi setka i tyle starczy. Co się dzieje? Co to się stanęło się? Co to się stanęło? Ja miałem skoczyć. Nie, stój. Idź, idź. Idź. No czemu? Czemu? Dobra, już nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. Hard presser to będzie, nie wiem, o co chodzi, ale się dowiem. No ten base, to nie będzie trzeba uciekać. Chyba trzeba będzie, co? Co to jest? A, dobra, to już wiem, co to jest.
5, 4, 3, 2, 1. Dobra, na środku stoję. Tu niszczą, pewnie tu trzeba iść. O, nie. A, trzeba patrzeć jeszcze, gdzie leci. Dobra. O, w lewo. Dobra. Teraz tu. No dobra, na razie. O. Lewego i środkowego nie było. O, właśnie, już jest środek. No, już idę, schodzę. Nie, jak ludzie mogą tu zginąć? Na serio? O! Idę. O, kolejna osoba nie żyje. O, dobra. Idę tu. Jeden. Jeden idzie. Kolejny idzie. Kolejny idzie. No i koniec. To było proste. Ile braliśmy? 6. 6 minigierek. To jeszcze właśnie zrobię to osiągnięcie i tyle. Bo okej, jedna osoba kontroluje, dobra, już wiem. To akurat wiem, co to jest. No i w sumie mogę mi zrobić. O, lecimy. W sumie mógłbym być, bo i tak bym wygrał. Ktoś ma tu 30 level i 904 wygranych. Czyli rozegranych gier z 1000, może nawet więcej. Idzie to w lewo, nie, nie, nie. Co ty piszesz? Sprout. Dobra, idę na prawo. Najbardziej na prawo. No przestań pisać, gościu. O ty, nie, nie. Żyję? Powinienem, tak, przeżyłem. A, młecha, chło, chło, chłe. Dobra, przestań. O! No tyle tak wolno, że... O, ale idealnie na środek wleciał. Dobra, idę w lewo. No czemu mi to za... No, coś mnie to zahaczyło. Akurat. Akurat! Co mogę ze sklepu kupić? Trader, Moons.
A dobra, wolę już sobie kupić na przykład Dangerous. Albo jakiegoś peta sobie kupić. Kolejna minigra. Nie, no ja muszę to obby przejść. Only one, jedna, okej, dobra. Czyli to jest w sumie tak jakby z Fall Guys, czy z Fall Guysów wzięte, to nie wiem. Na pewno w Fall Guysach się to pojawiło. I dobrze. Dobra, idę od razu, nie wiem, gdziekolwiek. Idę tu. Na początku to mogę ginąć, już później w połowie, o dobra, to takie jest. Nie wiem, czy gdzie trzeba iść dalej. W prawo, do góry, nie wiem ile do góry. Okej, w lewo. Tu na koniec. Do góry. Prawo, prawo, prawo. I teraz. Koniec. No i jest. No przecież to już jest scam. No ja byłem tak blisko. Nie, ja muszę to zobaczyć później w filmie, jak to wyglądało. 12 level tutaj trzeba mieć, ja mam 11 i brakuje mi 17 wygranych do zdobycia tego aktu. Flee the Facility to jest łatwe, proste. Trzeba uciekać. I tyle. Wyścig to jest 10 sekund, żeby się aż się zacznie, dobra. Więc dobra, już zrobiłem, jak to przechodzić. W prawo albo w lewo można. W zasadzie tu trzeba i tak wejść. Kurde, źle zrobiłem. Trzeba tak przeskoczyć, tu trzeba iść drogą. Ale to akurat proste będzie. Tu jest droga, tędy, tędy, idziemy tędy, skaczemy, skok. I biegnę i uciekamy. Oczywiście tędy się robi droga, tu przeskakujemy, no oczywiście skracamy, bo nie będę od razu, nie będę nie skracał. Oczywiście, że muszę skrócić. Zdążyłem tędy, tu, skok, skok, skok. Może przestanę tak mówić. Dobra, gdzie tu trzeba iść? Do góry, do przodu. Widzowie, możecie mi w komentarzach polecić jakąś grę, jeśli byście chcieli na Steamie lub na Robloxie na przykład. Ale to już. 5, 4, 3, 2. Dobra, już wejdę. Wejdę w to. 1.
No i jeszcze jedna konkurencja zostanie. I może skończymy. Może. A może zrobimy jedną konkurencję, żeby sprawdzić, jedną konkurencję zagramy i żeby sprawdzić, co się dostanie, to może jeszcze przejdę to, ale to już wyłączę sobie możliwość grania. A, dobra, czerwony jestem. Okej, to jest to, shift, spacja, shift. Okej, dobra. Shift. Spacja, shift. Control? Jak to się... Shift? Nie, shift. Lewy przycisk control. Shift, A, caps lock, co? Co mam klikać? Co mam klikać? Ej, bo ja nie wiem. Spacja, idziemy w prawo. W lewo. Alt może? Czy co ja mam? Co mam kliknąć? Bo ja trochę nie rozumiem. Przytrzymać spację? Nie. O nie, nie skoczyłem źle. Źle. No źle. No czemu ja skakać nie umiem? No czemu mi się skoczyć nie chce? No czemu ja... Skocz, skocz, skocz. I lewy, prawy... Nie wiem, co się... Lewy, prawy, shift. Q, E, W, S. S, dobra, S, nieważne. S, S. No S. Klikaj się. Spacja, spacja, prawo, kurde, no. S, spacja, spacja. No czemu? Dobra, nieważne. Roman Budowniczy. Dobra, zabrałem, dobra, już kliknę może nie. I przejdźmy z czyli zobaczymy, co tam będzie, ale najpierw chcę przejść obby. Minigame, nie wiem, co to jest. Trzeba uciekać, pewnie zgaduję, że z góry będzie trzeba skakać. I tyle. I tyle będzie trzeba robić. No idziemy w prawo, oczywiście 10 sekund, zanim się to zacznie. Pewnie śnieżki jakieś, śnieg, kule śnieżne będą zjeżdżały. No, weź się. No ja chcę. Czy ja mogę? Czy mi pozwolicie przejść? Czy mi pozwolicie tam wpłynąć? Bo mnie zaraz coś trafi. No, nareszcie. Dziękować za tą możliwość.
I dobra, przeszedłem. Kolejny poziom. Tu trzeba skok. O, tu trzeba było skoczyć. Nieważne. Płynę i skocz. Skocz. No właśnie, a nie jak w poprzedniej rundzie, gdzie w ogóle nic, w poprzedniej turze, gdzie nic nie mogłem. I no nie da się tam skoczyć. Da się na pewno, ale dobra. Ulana 8473 wygrała. No. Chyba w dobrym momencie trzeba i tu skoczyć. Może właśnie i tu, i tu skoczyć. Czyli to, a, to jest to na szczęście. Po prostu. Po prostu trzeba uciekać i tyle, trafić w dobre miejsce i tyle. No czemu mi skoczyć się nie chce? Może ja dotknąłem tego. I dlatego usiadła mi postać. No, weź się. Weź wejdź. No, ale muszę to przejść. Już taka końcówka jest. Ostatni poziom, ja muszę to przejść. No ludzie. Ja tego nie przejdę. Ja muszę. Nie, nie mogę. Dobra. No czemu? Czemu to jest w tym samym momencie, kiedy akurat to jest w tym samym momencie leci, co? Tu nie muszę. O, jednak muszę, już myślałem. Dobra, dobra, już dwie, trzy próby ostatnie i tyle. Trzeba przeskoczyć. I trzeba tu skoczyć. No tak blisko było już. Ale przynajmniej już nie walnąłem o to czerwone coś. No czemu? Czemu to? Tego nie liczę za próbę, bo nawet nie przeskoczyłem tego. Jest to próba, ok. Ale nie zaliczę sobie tego. To jest kolejna próba. I ostatnia. I ostatnia jeszcze zostanie, bo high pressure, wysokie ciśnienie, wiem co to jest. No! Dajcie mi skoczyć. Proszę, dajcie mi szczęście. Jest, jest, jest! Czemu? Ja nie. Była ostatnio, gdybym zginął, ale nie, ja muszę po prostu. Muszę to po prostu przejść. No jak już byłem tak blisko, to już mi tak weszło. Dobra, już trudno. Widzowie, widzimy się w następnym odcinku już w czwartek. Co tu dostałem? Co tu dostałem?